Sarge, why are the guys giving it to the doggies?
They're riding in trucks, numbskull, while you're marching.
They look pretty badly beat up.
Yeah, they do it that. Scuttlebutt says it's pretty hard going down south.
Well, we'll find out soon enough. Recon always leads.
How can we fail, Skip, with the Shadow leading the show?
Who the fuck is the Shadow?
Lieutenant Phelps, the Shadow of Death.
What the fuck are you talking about?
He's a quiet fucker, Sarge. You never hear the bastard coming.
You're sitting there, field stripping a cigarette, and suddenly he's there looking down on you.
Why do you think we keep saluting that Jap-loving son of a bitch? He's bad juju.
That's enough out of you three. Bad juju? Where were you dragged up? A swamp?
Good morning, gentlemen, and what a grand morning it is, too. We have just cause for celebration. Galloway and Phelps are sending another fiend to San Quentin. A nice showy trial, and he'll be strapped down with gas seeping into his tiny reptile brain. Now, to fresh business. Galloway and Phelps, the task is at hand. The address is on the hill, north downtown off Fremont Avenue.
No to cześć, witajcie po raz kolejny w kolejnej sprawie z L
Genuine?
Now, boys, we all know how many imbeciles it
A Noire. Zobaczymy, co tym razem się zdarzy.
right?
Nie wiem czemu, ale mam nadal przeczucie, że sprawa ze tą czarną dalią nadal nie jest skończona, z tego prostego względu, że no
A fine morning indeed. We keep locking them bodies pile.
albo ten facet z tego warzywniaka był na tyle walnięty, że zostawiał ślady na to, żeby go znaleźć, albo ktoś chciał, żeby go znaleźć.
Long as the
Plus tego oczywiście jest nie, nieskończona sprawa dotycząca... Ciekawe, czy w ogóle jest wspomniany jeszcze tutaj. A, nie ma nic. No, z, z, legendarny brązowy Ford, jakoś tam ten, o którym nadal nic nie wiemy.
Greetings from sunny California. When's it gonna stop?
Był, pojawił się, nie, tylko nie wiemy nawet, kogo to jest ten pojazd. Jedna jedyna, że jedna, jedyna rozmowa mi się nie udała i nie wiem, czy czasami by to nie spowodowało, że byłoby całkiem inaczej. No ale najpierw się ruszę do tego, do miejsca zbrodni i zobaczymy na miejscu, co nas tym razem czeka.
That guy there will lead us up.
Dobra.
Jesteśmy na miejscu. W sumie, czy na pewno?
I'm steeling myself for what I'm about to see.
That'll just be another dead body, partner.
No, kolejne na, pewnie nagie ciało. No, tylko teraz jest jeszcze o wiele gorzej, ponieważ no, pogoda jest taka, że to może wszystko zmyć się. No to no myślę, że deszcz może zmyć wszelakie ślady, nie może być ten... Może być naprawdę wszystko. Przestępca albo wiedział, albo czeka właściwie na taką pogodę. Kolejne wzgórze, kolejne te. Już widzę.
Detectives?
Phelps and Galloway, homicide.
Scene is secure. The rest of the patrolmen are going door to door canvassing for witnesses.
Thanks. Keep me informed.
Will do, Detective.
This looks awfully familiar.
I think that's the impression the boys from the Examiner took with them as well.
There's nothing original under the sun. Why should murder be any different?
What do we have so far?
Not much trace evidence to speak of. Storm blew in around ten last night, and the rain washed most of it away.
And the body?
Looks like she was tipped out of an automobile from the tire tracks and superficial injuries. Strangled with a length of rope. And for my money, it's triple braid again.
Time of death?
From her temperature, maybe two A M, but it was cold last night.
Usual head injuries.
Ah!
Blunt force trauma. Knock him over the head, then strangle and mutilate. No message with this one.
At least she was left clothed.
I doubt very much he was concerned with her dignity.
The green silk dress is very distinctive. Any sign of her other shoe?
No. And no handbag or other personal effects.
Ha. Ale to nie był na pewno motyw rabunkowy, bo no pieniądze leżą.
I don't think so.
Więc to jest jedna sprawa. Ha. Ślady no mimo wszystko nie zostały zmyte.
And our killer are most likely one and the same.
Hmm. To jest mnóstwo miejsc, gdzie mogłoby schować rzeczy. Odcisk buta. Pewnie ósemka, jak standard.
No drag marks. The killer was moving around, surveying the scene.
A pokazało jaki numer? Bo... Hmm, ślady butów.
Mm, Odcisk butów, e, ślad, no ale nie było podane nawet ten rozmiar, więc to jest też taki ślepy zaułek. Dobra. Nie ma jednego buta. Uduszona tą samą liną, ponieważ ślady są identyczne. Ha, rana w głowę. Ha, tutaj nic nowego, ale...
There appears to be a dry cleaning label. Superior Laundry Services, F one three six three.
Ha, mamy pralnię, więc możemy się dowiedzieć, kto to jest. Pięknie. Jedna rzecz do przodu. Ha. Tu nic nie ma. Jeszcze trzeba zobaczyć, czy nie miała jakichś innych rzeczy przy sobie. Hmm. Tylko ręce i twarz mogę? Bieda. Czyli zostało jeszcze szukanie. <laughs> Zrobiłem, żeby w stronę krzaków ten, ale zrobił przekrok tutaj. A. Butelki, śmieci.
Anyone jumps the rope, I'll blitz him. Don't worry.
No, od razu telefon do tego. Może nam powiedzą, gdzie jest ta pralnia. O. A to kto? Tak czuję, że to jeszcze nie wszystko.
Detectives, I've been working the houses across the street and up the block. This lady thinks she has something for us.
Detective Phelps, L A P D.
I'm Missus Barton, Catherine Barton. I live just across the way.
Did you see anyone around here last night?
Not last night, but yesterday, early evening, I saw that awful hobo.
Hmm.
Do you have a description?
Tall, gaunt, horribly disfigured. I think he may have had an accident in the war. He's a very scary, angry man.
Any idea where we might find him?
One of the hobo camps around here. He's some kind of hobo leader. They all follow him around.
Thank you, ma'am. You've been a big help.
Of course, anything I can do to help. I'd hate to think that something so ghastly could happen right here and nothing be done about it.
Hmm. Bezdomny?
Goddamn captains make me.
Raczej... Ue. <laughs> Śmieszne. Lider bezdomnych?
A te beczki właściwie, czy coś w środku nie ma? Chyba nie. Nie. Raczej to nie jest jednych z tych morderstw, co było oddali, ponieważ kobieta jest ubrana. Albo ktoś po prostu chciał zwrócić uwagę, a nie doczytał, jak to powinno być. Albo kto to wie.
I'll call you when I know something. Meanwhile, get on with the case.
Dobra, trzeba przedzwonić do tej
Phelps twelve forty-seven.
pralni. Trzeba znaleźć pralnię i całą resztę.
How could I help, Detective?
I need an address on Superior Laundry Services.
Just a moment. Superior Laundry Services, one two six zero West First Street.
Can you track down reports of hobo camps in the vicinity of Signal Hill?
Just a moment, Detective. There's a large camp under the bridge on Grand between Temple and Sunset.
Thank you.
Najpierw pojedziemy do tej pralni całej. Potem dopiero zajmiemy się tym obozem bezdomnych. Kurde, ciekawe, jak to wygląda. To mnie interesuje. No ale najpierw pralnia to podstawa. Dowiemy się przynajmniej, kim była ofiara. A potem ruszymy dalej z całą tą akcją. Ciekawe, co w pralni się dowiemy. Mam nadzieję, że przynajmniej os- dane osobowe z ofiary, żeby przynajmniej wiedzieć, od czego zacząć. Bo mogą mówić, że to ten cały e, bezdomny, ale kto to wie.
Phelps and Galloway, L A P D. We're investigating a case, and one of your laundry labels came up. F one three six three.
If you give me a minute, I go find register and you can take a look.
Już myślałem, że zacznie uciekać.
You take a look for yourself. I've got clothes that need pressing.
You wrote the number down on that dress, is it there?
Eee...
F trzynaście sześćdziesiąt trzy. Kurde. F trzynaście sześćdziesiąt trzy. Dobra. F trzynaście. Hmm. Czekaj. Jest, jest, jest. sześćdziesiąt trzy.
Missus T. Taraldsen, forty-three Emerald Street, Westlake.
To nie wiem, czy teraz, kurde, ruszyć się w stronę tych bezdomnych, czy może lepiej przejść się do domu? Ha. Czasami może się okazać, że w domu dowiemy się wszystkiego, a ten... Od tych bezdomnych już nic. Ale w sumie... Dobra, najpierw pojedziemy do domu, zobaczymy, co nam powiedzą. Jeśli coś nam powiedzą, pod warunkiem, że mieszkała z kimś. A potem dopiero... Albo... Czy obóz? Dobra, pojedziemy tak, jak nam ten lokalizację wskazują. Najpierw pojedziemy do obozu. Myślałem, że właduje się pomiędzy obóz a ten, no ale wychodzi na to, że obóz pierwszy. No dobra. To pojedziemy sobie do obozu.
I think we ought to investigate the hobo.